trzynastego listopada. Wybrałem go bowiem, aby nakazał synom swoim. Czytamy o tym w pierwszej Księdze Mojżeszowej, osiemnasty rozdział, dziewiętnasty wiersz. Bogu potrzebni są ludzie, na których On może polegać. Pan mógł powiedzieć o Abrahamie: wybrałem go bowiem, aby nakazał synom swoim i domowi swemu po sobie strzec drogi Pana. Tak, iżby Pan mógł wypełnić względem Abrahama to, co o nim powiedział. Na Bogu można polegać, a On chce, abyśmy i my byli stanowczy, zdecydowani i wytrwali. Wiara właśnie na tym polega. Bóg szuka ludzi, na których mógłby złożyć cały ciężar swej miłości, mocy i wiernych obietnic. Parowozy Boże posiadają dość siły, by pociągnąć wszelkie ciężary, które do nich doczepimy. Często lina, którą przymocowywujemy do parowozu, okazuje się zbyt słaba, żeby utrzymać ciężar naszych modlitw, dlatego Bóg poddaje nas ćwiczeniu, uczy nas, abyśmy byli wytrwali i niezachwiani w życiu wiary. Skorzystajmy więc z naszych lekcji i zajmijmy mocne stanowisko. Bóg wie, że jesteś zdolny znieść zsyłane na ciebie pokuszenie. Gdyby tak nie było, On nie posłałby go. Jego ufność w stosunku do ciebie jest wyjaśnieniem wszystkich życiowych doświadczeń, choćby jak były gorzkie. Bóg zna nasze siły i mierzy je co do milimetra. Nigdy nie było przypadku, by na jakiegoś człowieka Bóg posłał tak trudne doświadczenie, które byłoby ponad jego siły. Wybrałem go bowiem, aby nakazał synom swoim.